Widzowie, dzisiaj zaczynamy odcinek. Kury się trzymają bardzo dobrze. Dobrze się niosą. Dzisiaj cztery jajka. Patrzcie, cztery jajka. I zamówiłem paszę. O, taka pasza kuraniowska. dwadzieścia pięć kilo zamówiłem za siedemdziesiąt dwa złote z przesyłką, bo wziąłem przesyłka dziesięć, więc sześćdziesiąt dwa złote i... Już wam mówię, sześćdziesiąt dwa złote i czterdzieści pięć groszy. O, kurki się bardzo dobrze trzymają. O, patrzcie. Siedzą. O, zaraz będą iść spać. A tutaj mam siano dla nich. Dobra, to teraz idziemy rozpakowywać paszę. Robimy. A to robimy. Więc skończyłem. Ojej, już skończyłem otwierać. Ładnie pasza wygląda, powiem wam. Tylko to jest drobne. Patrzcie. Nie no, ładnie wygląda. O, będą miały kury co jeść. Więc teraz musimy przesypać. O, chyba tutaj ekran. Więc teraz będziemy musieli to tutaj przesypać. Ale już zobaczę. Jacie. Nie ma robaków? Nie ma. Dobra, więc zaraz wam pokażę, jak będę wsypywał. Dobra, to teraz to musimy od tutaj przesypać, ale ręką tego nie będziemy robić. Rozerwiemy sobie worek, bo nożyka nie warto używać. Dobra, zaraz wam pokażę. Dobra, zaczyna się przesypywać. Patrzcie, jaka ładna pasza. Ło, będą miały co jeść. A coś się podkopywało, powiem wam o tych kur. Ale wszystko zabezpieczone tam teraz jest. Ale teraz szybko się noc robi, więc też dla mnie trochę minus jest. A nie mam tak dużo czasu, żeby ty, no po prostu... No, no mam czas, tylko w dzień lepiej się robi, powiem wam. No i jest mi też wygodniej nagrywać, nie? A trochę będzie tej karmy. Och. Sypnęliśmy.
O, ładna pasza, aj. Będą miały kury do jedzenia. Patrzcie. Co ja wam pokażę, jak będę przysypywać do karmników. No, ale sporo jest. Dobra, to teraz pierw wodę musimy wymienić. Bo już tam reszta została. Ach, ja teraz nie wymienię i będę mieć spokój na następny raz. Dobra ludzie, woda już jest wymieniona. O, tutaj jest poidle. Teraz czas na karmę. Dobra ludzie, musiałem poidło przemyć, żeby było czyste, bo było całe brudne. Tak one robią, nie wiadomo co z tym poidłem i jest takie brudne, że ja nie wiem co. Muszę rękę umyć i wysuszyć szybko. No jak dochodzę na zimną. Mam do was pytanie, że jak trochę, jak trochę się zamoczy karma, się nie pasza, to czy ona się zepsuje, bo nie jestem pewny. Ja się nie boję. Jak coś zawrotne. O, siedzi. A tamta to ta porywała pióra tamtej, nie? Więc... Dobra, wysychujemy. I skończone. Więc teraz musimy włożyć do kurnika. Ale tutaj chyba już nie położę. Tam teraz włożę. Tutaj pod spód, żeby się nie zamokło. Ale patrzcie, jakie tutaj poboisko one robią, bo... Co tam jest? Jakaś dziura. Co te kury robią? Patrzcie. Kolejne. O, kapusty nie zjadły. Dałem im kapustę fajną, ale nie zjadły. O, tutaj jest trochę sobie przestawimy. Tutaj tak to, żeby nie kapało mi na karmę dla nich. Przesunąć można. One to są rozrabiaki. Dobrze, bo tam woda teraz nakapała. Dobra, i teraz wszystko musimy przestawić. Teraz pierw woda, woda idzie na tą stronę. A! Teraz karma. Może zamknąć ją. Weszło. Można teraz zanosić.
Powinno być dobrze. Teraz kury mają fajne jedzonko tutaj. Ty! Nie gadaj. Dostało się to? Poczekaj, poczekaj. Ja tutaj dziurą zalepiłem. Dostało się dziadostwo. Trzeba coś z tym zrobić. To już wiadomo, co się dzieje. Bo wcześniej też tam podkopało się, a teraz znowu. Kurde, ja się nie dam tak. Dziadostwo, kurde. Wchodzi mi do moich kur. To zamykamy. Teraz też coś otworzyło. Co moje kury ma nic mi tutaj nie wchodzić, kurde, jakieś zasrane. Nie? A, to trzeba coś z tym zrobić. Zaraz wam pokażę, jak coś zrobię z tym. Tam wiem takie coś. Patrzcie ludzie. Tam coś się podkopało. No i teraz tam zatkałem jedną, drugą. Jeszcze jedną tam na górę dam. Chora zatkana dziura, już powinno, nie powinno nic wejść. Widzicie, gdzie coś się podkopuje do mojego kurnika. Nie wiem, co to może być. Obstawiam, że kuna to, to durne zwierzę. No ale nie jestem tego pewny. Więc widzicie sami, co się dzieje. Będę musiał coś z tym jeszcze zrobić. Ale na razie nie ma co. Zobaczymy, jak coś jeszcze się podkopię, to zobaczymy, co się zrobi. Więc do następnego odcinka, pa! I piszcie też, jeszcze mam do was jedno pytanie. I wpiszcie też, co, co, czym można zwalczyć kunie. Więc pa jeszcze raz.